Witajcie bliźniaczki, to jest czytanie dla Was na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na moim kanale. Nowych widzów pozdrawiam serdecznie. E, tym, którzy już są ze mną dłużej, bardzo dziękuję za komentarze, za łapki w górę, e, za polecanie tego kanału swoim przyjaciołom, za dzielenie się filmami. Mm. Ogromna wdzięczność. A teraz grudzień dla bliźniaczków. Miesiąc i energia ogólna na miesiąc grudzień dla Was. Sześć kielichów. Co macie do przepracowania? Co jest na wyzwaniu? Rycerz buław. Co odchodzi do przeszłości? Księżyc. Bardzo lubię tę kartę w tej talii. Super. Księżyc. Co macie w serduchu, w duszy, w głowie? Do czego dążycie? Kapłan. Co jest w podstawie, w głębokich uwarunkowaniach? Cztery miecze. Co idzie do przyszłości? Pięć monet. Wasza energia w miesiącu grudniu, cesarzowa. Co idzie z zewnątrz do Was? Dziewięć buław. Rada, wskazówka, paź monet. Dopowiem sobie jeszcze jedną kartą. I rycerz kielichów. Energia końcowa. Mamy królową kielichów i pazia buław. Mhm. Myślę, kochani, że w miesiącu grudniu bardzo będą Was zajmowały sprawy rodzinne, <clears throat> swoich dzieci, ktoś, kto dla Was jest drogi, bliski, kochany, bo przy tych sześciu kielichach mm, mamy właśnie taką informację. Wracam do domu, wracam do mojej rodziny, wracam do miejsca, w którym czułem się dobrze, w którym było mi bezpiecznie, gdzie doznałem dużo ciepła, dużo miłości.
opieki. Na wyzwaniu, czyli do przepracowania, macie rycerza buław. E, czyli macie wkroczyć w jakiś projekt, związek, pracę, karierę z przytupem, kochani. Rozpalić swoje żądze, rozpalić się do czerwoności, pozwolić swojej pasji wkroczyć, rozpalić swoje serce, tak? E, czyli energia <clears throat> ognia. Tak jakby tutaj wszechświat mówił, pora ruszyć do przodu, pora coś zacząć działać, a ty nie za bardzo masz na to ochotę, gdzieś tkwisz myślami w przeszłości, w jakichś wspomnieniach fajnych, przyjemnych, a życie mm, pogania, tak? Życie pogania. Ty odpoczywasz, ty regenerujesz siły, ty jesteś w procesie uzdrawiania, odnawiania i też w takiej pozycji, niech tam na zewnątrz wieje, huczy, niech burza się toczy, ja mam to w nosie. Jest mi ze sobą dobrze. Czuję się ze sobą bezpiecznie. Ale gdzieś w głowie, w sercu i w duszy chcesz jakiegoś uporządkowania. Mamy kapłana, który jest mm, uosobieniem prawa, praw moralnych, etycznych, uporządkowania, hierarchii, władzy, wiedzy. Chcesz taki być. Chcesz mieć to uporządkowane, chcesz mieć to mm, wyłapane, wyrysowane, zamknięte i, yy, i konkretne, tak? Być może dla niektórych są to jakieś dokumenty, które chcecie, jakieś umowy do sfinalizowania, prawnego, podpisania, podpieczętowania. Być może to Was zajmuje. Do przeszłości odchodzi księżyc, więc jakieś tajemnice, jakieś splęki, jakieś niepewności, coś, co sprawiało, że widzieliście rzeczywistość troszeczkę w iluzorycznym świetle, bo księżyc właśnie wypacza, tak? Wypacza rzeczywistość. Widzimy ją trochę inaczej, widzimy ją tak, jak widzimy świat w, w blasku księżyca, czyli te cienie są wydłużone, troszeczkę przerażające. Nie wiemy, co tam za krzakiem się czai, tak? Bo jest niby ciemno, a ten księżyc tam gdzieś te cienie i liście porusza w przedziwny sposób. Więc te lęki, te iluzoryczne lęki odchodzą do przeszłości.
Ale dalej widzicie świat, bo przychodzi do Was w najbliższej przyszłości, właśnie w grudniu, poczucie takiego braku, że jesteście odosobnieni, że jesteście wyrzuceni poza nawias, że nikt Wam nie chce pomóc. Sami o tą pomoc też nie prosicie, a moglibyście, tak? Czujecie się osamotnieni, czujecie, że życie tętni gdzieś w innych domach, że to światło tam rozpala ciepło, a wy tego nie czujecie. Skupiacie się na braku, na szklance do połowy pustej, kochani. A mimo to wasza energia jest w pozycji czy energetyce cesarzowej, czyli osoby, która wszystko ma, która jest zaopiekowana, która finansowo czuje się świetnie, która nie narzeka, tak? Nie narzeka, która czuje tą swoją płodność i czuje, że, e, że panuje nad sytuacją. Z zewnątrz mogą przyjść do Was w grudniu zwątpienia, poczucie właśnie takiego, że już nie macie siły dalej kroczyć, że może to, co robicie, to nie ma sensu, że ileż jeszcze trzeba w coś tam włożyć pracy, energii, pieniędzy, że już naprawdę jesteście zmęczeni. Przysi- przysiądziecie troszeczkę, taka energia przyjdzie z zewnątrz, która powie, weź człowieku sobie odpocznij. I wy będziecie odpoczywać, będziecie tutaj odpoczywać, będziecie się relaksować, poświęcicie dużo czasu dla siebie. I jest to potrzebne po to, żeby sobie przemyśleć pewne sprawy, może zmienić troszkę sposób myślenia na pewien temat, zmienić ten schemat myślowy, może poszukać innych rozwiązań, może coś skorygować, może ten cel umieścić w innym punkcie nacisku, tak? Dziewięć buław mówi o tym, że warto chwileczkę przystopować, ale nie na długo. Że za chwilę macie otrzepać kurz, poprawić koronę tej cesarzowej i ruszać do przodu, bo cel jest blisko. Cel jest bardzo blisko. W radzie lub ostrzeżeniu od wszechświata macie pazia buław. Rozpocznijcie myśleć o nowych rzeczach. Rozpocznijcie proces ciekawości świata, ludzi, społeczności. Rozpalcie w sobie tą iskierkę ognia, a potem zamieńcie ją w ognisko takie, które po prostu pozwoli wam wyjść z tej, z tego marazmu, z tej stagnacji i ruszenia do przodu. Mm.
Wszechświat mówi, że y, czekają na ciebie nowe możliwości, czekają na ciebie nowe oferty, nowe wiadomości, ale musisz się na nie otworzyć. Pozwól im wpłynąć do swojego życia. Nie zamykaj się w tych czterech ścianach własnego, własnych wspomnień, własnych... Ta energia jest bardzo ładna, te, tych sześciu kielichów, bardzo ciepła, bardzo przyjazna. No ale za chwilę już macie, że jest źle, że jest brak, że jest B, że życie jest po prostu niesprawiedliwe. Na wyjściu macie królową kielichów i pazia buław. Tutaj macie pazia monet, czyli rozpocznijcie coś nowego. Zacznijcie być może rozglądać się za jakimiś kursami, za jakimiś studiami. Pomyślcie, gdzie możecie tą monetę włożyć, żeby ona dała początek czemuś naprawdę satysfakcjonującemu. Ja powiedziałam wcześniej, że to jest paź buław. To był błąd, źle odczytałam tę kartę. Macie w radzie pazia buław, a w przepracowaniu rycerza, przepraszam, pazia <laughs> monet, a w wyzwaniu rycerza buław. Czyli znajdźcie jakąś dziedzinę, którą możecie, w czym możecie się zainicjować cokolwiek i rozpalcie to do czerwoności, tak? Otwórzcie też swoje serce, kochani, przed innymi albo dla innych, tak? To jest też w rycerzu kielichów. Otwórzcie, bądźcie tymi, którzy dają, którzy oferują, a nie tylko czekają, co skapnie z nieba albo mm, no. W ogóle dużo osób tu jest przy was, widzę, w tym miesiącu grudniu. Tutaj mamy właśnie pazia, pazia buław, który jest takim piratem, cyganem, który poznaje świat, który e, podróżuje, który jest ciekawski, który lubi eksplorować to, co jest coś nowego. I macie to na wyjściu w grudniu, więc myślę, że ten czas takiego zastoju, marazmu dla was jednak minie e, i otworzycie pięknie to serce, bo mamy tutaj królową kielichów, która właśnie kocha bezwarunkowo, która jest otwarta, która jest emocjonalnie ciepła. Dopowiemy sobie zaraz do tych kart, dodatkowo z drugiej talii, może troszeczkę więcej nam się informacji odkryje. Dobra, spróbujmy. Dlaczego siedzisz w grudniu w tych sześciu kielichach? Zobaczmy. Królowa buław. No jakaś kobieta z przeszłości tu was bardzo. Albo wspominacie, że kiedyś byliście pełnowartościowi, rozpaleni, powabni, seksowni, że kiedyś to było super, a teraz już nie, nie za koniecznie, tak? Może tak być. No proszę, i pięć, no i pięć monet ponownie. Tak, wy będziecie roztkliwiać się nad tym, co było.
Eee, dużo temu energii poświęcicie. Dlaczego w wyzwaniu macie rycerza buław? Macie się uwolnić z tej klatki mentalnej. Zobaczcie. W grudniu musicie poświęcić czas na to, aby zdjąć opaskę i zobaczyć. Czujecie się po prostu unieruchomieni. Czujecie, że stoicie w miejscu. Czujecie, że nie ma żadnych możliwości, aby ruszyć do przodu. E, kochani, w ośmiu mieczach to jest wasza mentalność. To wy sami nakręcacie tę spiralę myśli, która nie pozwala wam wyjść z tego kręgu. To są stany depresyjne, to są stany, mm, którymi sami się karmicie. Wyjście z sytuacji zawsze jest. Potrzebna jest tylko wiedza i pierwszy krok rycerza buław, który rusza w świat, wychodzi z tej klatki mentalnej, tak? I chce zobaczyć więcej. I chce robić więcej. Hmm? O co tu chodzi z tym papieżem? Paź buław i paź kielichów. No tak, no chcecie nowych początków, chcecie czegoś, co wam, co, co, znaczy myślicie o tym, tak? Myślicie o tym, gdzie jeszcze zainwestować, gdzie jeszcze, jak to wszystko uporządkować, te początki. Może też chcecie uczyć innych. Może myślicie o jakichś ym, kursach, w których wy moglibyście uczyć innych młodszych ludzi tego, w czym wy jesteście dobrzy, tak? Bo wielki kapłan jest też często nauczycielem, mistrzem w swojej dziedzinie. Mhm. No tak, wy jesteście po prostu w sobie. Będziecie w sobie szukać odpowiedzi na wiele pytań. Hmm, mamy pustelnika i cztery miecze, czyli będziecie po prostu y, bardzo zanurzeni w głąb siebie w grudniu. Ale to jest czas, który jest potrzebny i budujący na przyszłość, tak? Co to za brak tutaj wyczujecie? Aha, brak ruchu. Brak ruchu, nic się nie dzieje. Być może coś, brak ruchu też w związku, być może coś się zastało, coś się zatrzymało, zaklinowało i czujecie jakiś impas właśnie w, w swoich związkach emocjonalnych.
Coś potrzebuje wyjaśnienia, coś potrzebuje rozmowy, coś potrzebuje mm, ujrzenia prawdy o tym, co się dzieje między wami, moi kochani. Hm. Wasza energia, cesarzowa i diabeł, kochani, no nie może być groźniej. Nie może być groźniej, bo to jest poczucie, że ja jestem w prawie, ja mam rację, ja jestem ten najpiękniejszy, ten najmądrzejszy, a to jest ego, które was zamyka i ściąga w dół i nie pozwala się otworzyć z pięknem uczuć, które macie wewnątrz i które moglibyście pokazać innym. To poczucie, że wy jesteście wspaniali i wyjątkowi, jest waszą toksyną. Przykro mi o tym mówić, ale tak to wychodzi. Tak to wychodzi. Jakby czujecie, że wasz status materialny jest wyjątkowy i czujecie, że możecie tym wiązać, tym tematem inne osoby przy sobie. To nie jest w porządku, kochani. To nie jest w porządku. Bardzo niebezpieczne połączenie. Co z zewnątrz przychodzi? Dlaczego tu jest dziewięć buław? Mhm. Brak stabilności już. Walczycie o to, żeby było stabilnie, żeby albo związek, albo praca, cokolwiek to, ale raczej widzę to, że to chodzi o relacje. Chcecie, żeby to było stabilne, bezpieczne i już nie macie, już jesteście zmęczeni tą pracą nad tym, tak? Ale mówię, popatrzcie głęboko w to, jak siebie widzicie i jak siebie przedstawiacie innym. Bo myślę, że tu jest klucz. Rada. Pracuj nad tym, aby inwestować swoje uczucia prawidłowo, aby otwierać swoje serce, dawać, nie oczekując niczego w zamian. Taka jest rada. Co mamy tutaj jako wyjście? Królowa kielichów, gwiazda i rycerz pentakli przy paziu, przy paziu buław. Długa droga przed tobą, żebyś nauczył się, jak podróżować, jak wybierać sobie towarzyszy, w jakie środowiska wkraczać, żeby ci było dobrze. Niemniej jednak bardzo piękne karty są na wyjściu z grudnia, bo mamy królową kielichów, właśnie to otwarcie serducha tak naprawdę, pokochanie tak od podszewki, tak bezwarunkowo, tak bez żadnych warunków. I w nagrodę macie gwiazdę, czyli spełnienie marzeń. Więc kochani, Jeżeli się zastanawiacie głęboko w sobie, dlaczego jest ten brak w tym związku, dlaczego jest tak, mm, że to nie rusza do przodu, że to nie jest rozwijające, szukajcie odpowiedzi w sobie, nie w tej drugiej osobie. To wy jesteście i tylko wy odpowiedzialni za to, co się dzieje w waszym związku. Mamy siedem mieczy. Walczycie nie fair, albo w złej sprawie, albo źle rozumiecie, o co walczycie. Ok? Zobaczmy, co macie jeszcze do przepracowania jako cień. Zaufaj swojemu potencjałowi, który, mo- który może rozkwitnąć, który może wzrosnąć. Znowu mamy osobę, widzicie, zwiniętą w kuleczkę. Tak jak mamy tutaj osobę, która jest zanurzona po prostu też w cieniu, w wodzie, w ciemności. Bardzo podobne karty. Wyciągnij dobre wnioski z tego czasu, właściwe. Bo tu coś źle kombinujesz, coś źle budujesz, coś poddajesz się jakimś naprawdę... Tak jak gdybyś sobie mówił, kurde, mam wszystko, co tylko jest potrzebne do tego, żeby mam dom, mam pieniądze, mam dobrą pracę, no czemu te, te moje związki nie, nie funkcjonują? Bo jesteś zaborczy, bo jesteś na siłę próbujesz kogoś uwiązać na pewnych warunkach. Coś za coś. Przemyśl to. A masz duży potencjał, który może pięknie rozkwitnąć i który może absolutnie zmienić tą sytuację, więc warto temu poświęcić czas i naukę. Zobaczmy, jakie tutaj zwierzątko jeszcze macie. Życie czasem żądli. <laughs> No, ewidentnie to pasuje do tego czytania. Życie czasem żądli, ale jak wiecie, jad pszczoły czy osy bywa, mm, bywa zbawienny lub też śmiertelny dla niektórych, tak? Jeżeli ktoś jest uczulony na jad osy. Jednym słowem to jest przekaz dla Was taki. Nie wszystkie stworzenia powołane do życia przez ducha, przez Boga łatwo jest pokochać. Ale kiedy spojrzysz na świat oczami osy, zrozumiesz, że choć życie czasem żądli, to ten ból ma określony cel.
Osy kontrolują liczebność populacji owadów, e, wspierając tym samym no, rozkwitanie i wzrost roślin, tak? Więc życie może cię boleśnie pokłuć i możesz czuć się głęboko rozczarowany lub nawet urażony pojawieniem się kogoś, kto cię zranił, ale sam się wkrótce przekonasz, że to ma jakiś cel. Ewidentnie tutaj na celu masz zmianę siebie. Musisz coś zmienić w, w systemie postrzegania osób, które wchodzą w swoje życie. Hmm. No i też jest zapowiedzią oczywiście tego, że, mm, że przed tobą jest coś wspaniałego, że to nie jest koniec twojej nauki, twojej podróży i żebyś miał tego świadomość. Zobaczmy, jaki kierunek przyjmie jeszcze twoja energetyka na przyszłość, na następne miesiące. Widzę, że to będzie bardzo ważny czas dla Was, bliźnięta. Zachęta. Zachęta. I mamy dwie piękne żyrawki. Potrzebna Ci jest zachęta. W takim kluczowym przekazie tej karty mamy informację pod tytułem lub tak jest sformułowana. Duch decyduje o naszym... Nie, przepraszam, to jest pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt cztery mamy jesteś, zostałeś naprowadzony na właściwy kierunek. No myślę, że po tym grudniu właśnie znajdziesz ten właściwy kierunek, że tu się coś omsknęło, coś tutaj nie zagrało. Um, I ta karta łagodnie cię zachęca, żebyś wykorzystał swoją moc i sięgnął po marzenie, tak, swojego życia, po tą gwiazdę. Nowe rzeczy czekają na odkrycie. Um, I otrzymasz pomoc, jakiej potrzebujesz. Też, że jesteś wspierany, tak? Jesteś wspierany przez mądrość wszechświata, jesteś na właściwej drodze i masz iść dalej. Ale to się wydarzy dopiero wtedy, kiedy tutaj pozmieniasz niektóre rzeczy wokół siebie. Taka jest dla Ciebie informacja i taki przekaz jest na grudzień dla bliźniąt. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, papa.